A to co?
Zgadnij.
Mogę? Mm, mm, pff. Niedobre.
Nie polskie dziadostwo. Chwilunia.
Droga pani, ma pani bardzo ładny beret. Jakbym miał sos, kupiłbym takich wiele i wtedy mógłbym po ulicach chodzić śmiele.
Mamo, zajadaj.
Mm. Gdzie byłeś?
W kinie, hm?
I co?
Powiem ci, że takiego gówna jeszcze nie widziałem.
Mm. A co to za gówno?
No, polskie gówno, jak to jakie.
A kto to zrobił?
Rysiek.
Ten z klanu?
Nie ten z klanu, Tymon.
To Tymon czy Rysiek?
Tymański.
Tymański?
Znasz to? Biały miś.
No znam, znam, no.
No, no to jest jego właśnie.
Naprawdę?
Tak. Z tego żyje.
A nie z jazzu?
No nie.
Hmm. I kto tam gra?
Tymański, Brylewski.
Hmm.
Kto jeszcze? Tranzystory. Mm. Mozil.
Pewnie na golasa biega.
Mm, nie, tak do połowy na golasa jest, ale i leży właściwie. No kto jeszcze? No, Peszek, Arek Jakubik, Bohosiewicz.
Hmm. Która? To młodsza czy to jeszcze młodsza?
To ta młodsza, co jest młodsza od tej młodszej nie gra. Czyli gra ta młodsza pierwsza.
Sonia Bohosiewicz.
Sonia, no.
No, Halama gra.
Halama!
Mhm.
To kabareciarz!
A widzisz, niekoniecznie. Okazało się, że skończył studium aktorskie, czyli no, coś tam liznął, ale orgazmu nie było.
Mm. No, na pewno.
No raczej.
I co on tam gra?
No głównie bzyka. Biega w samych gaciach, drapie się po Alfredzie.
Po jakim Alfredzie?
Po Alfredzie Hitchcocku.
I po to to studium mu było potrzebne?
No, widać po to. Ale słuchaj. Gra tam takiego oblechę, że się po prostu aż, ech, aż się mdło robi. Takiego strasznego wsioka. Komornik, menadżer, to z jakiejś wiochy, tak kuźwa, wąsiska, szczota taka tam kuźwa, widać, że jedzenie na wąsach nawet.
No, już, już, już. Spójrz lepiej na siebie.
Mamo, czy ja wyglądam jak frajer po studium aktorskim?
No już, przestań. Gdzie to będą puszczać?
W kiblu.
No już, już, już. No.
A.
Mój ty hejterku, ty.
No mamo, no gdzie mogą puszczać polskie gówno? W polskich kinach.
No. A jaki będzie tytuł?
No polskie gówno, mamo. Pomyśl. Pierwszy naprawdę szczery film. Wchodzisz do kina, widzisz polskie gówno. Wiesz wszystko, a nie. Hit roku, najśmieszniejszy film roku. Polski Tarantino, polskie Srino, Orino. Film jest śmieszny, a Raczek jest głupi i nie ma racji. A tu masz po prostu polskie gówno. Wchodzisz i wiesz, czego możesz się spodziewać.
Hmm. Od ilu lat?
Nie wpuszczają tylko krytyków filmowych po czterdziestce, bo wiesz, dużo gołych pań tam biega. Mm. Krytykom to mąci w głowach i nie wiedzą, co pisać.
Co ty gadasz za głupoty, synu?
Żartuję. Film jest zrobiony pod wycieczki szkolne. Na chomika.
Co to znaczy?
No, to znaczy, że wchodzisz na chomika, ściągasz co chcesz. Uuu, i schodzisz z chomika. Reżyser jest po szkole Wajdy.
O!
Czarne, białe. Murzyn na śniegu.
Czyli co?
Czyli jeśli w pierwszej scenie na przykład główny bohater bzyka blondynkę, no to w drugiej scenie musi bzykać brunetkę.
O!
Jeśli na przykład w pierwszej scenie jara czarnego Afgana, w drugiej scenie nie ma rady, musi ciągnąć bialuśką jak śnieg kreseczkę.
Mhm.
Chyba pójdę na to.
Nie spodoba ci się.
Ale co, czemu?
Jest jedna piosenka o księdzu pedofilu.
No, przyzwyczaiłam się.
No to w takim razie w kinach od szóstego lutego.
Pójdę z wycieczką szkolną.
Mamo, z jaką wycieczką? To jest wściekły musical tam. Bzykają, ćpają i śpiewają.
Ale to kto?
Jest tam podział, tam Halama bzyka, Brylewski ćpa, Tymański śpiewa.
O. O.
A Możdżer im przygrywa i się gapi.
I tak w kółko?
Nie no. Zmieniają się trochę tam, ale, no, ale właściwie w kółko to samo. Tylko Możdżer się nie zmienia, bidok. Jakaś montażystka się do tego dorwała. Tak to pocięła, że wyszedł z tego film.
Taki seks, drugs and rock and roll.
Bzykanie, ćpanie i śpiewanie. <laughs>
Haha. Polskie gówno mówisz?
Tak, w kinach od szóstego lutego.
O, chwilunia. Jak to jest od szóstego lutego? Jak ty to? Na czym ty byłeś?
No właśnie.
Wiem, że czasami bywa nudno. No i dobrą zabawę zdobyć trudno. Ale jest w kinach polskie gówno, więc trzeba je zjeść równo. No i tak sobie tutaj nawalam. Mój styl to jak lot Ikara. I nie będę za chwilę mówił nara, a pani jest trochę stara.